Dzień dobry, cześć. Nazywam się Łukasz Kowalczuk i razem z Biblioteką Rumia organizujemy festiwal komiksowy Rumia Comic Con. W tym roku, siódmego marca, w sobotę, w Stacji Kultura odbędzie się już trzecia edycja naszego festiwalu komiksowego. Atrakcje od rana do wieczora. Zaczynamy o dziesiątej trzydzieści, kończymy nieco po dwudziestej. W programie przewidzieliśmy między innymi spotkania z autorami z całego kraju oraz z zagranicy. Rekordową ilość stoisk w strefie targowej, gdzie będzie można kupić głównie komiksy, ale nie tylko. Również rekordową ilość premier. W Rumi siódmego marca ukaże się kilkanaście nowych tytułów wydanych przez najlepszych wydawców z całego kraju. Prelekcje, panele dyskusyjne, gry fabularne, gry wideo, gry figurkowe, e, również warsztaty, e, jednym słowem atrakcje dla osób w każdym wieku. Wstęp na imprezę, na wszystkie jej atrakcje jest bezpłatny. Szczegóły możecie Państwo znaleźć pod adresem internetowym, który podany jest na dole ekranu. rumia comic con kropka p l. Jeszcze raz w imieniu organizatorów, w imieniu gości zapraszamy serdecznie na festiwal komiksowy Rumia Comic Con edycja trzecia. siódmego marca, sobota, Rumia, Stacja Kultura.